O, już nagrywa się. Cześć wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj gramy łowcą. Paladyn już jest wbity, ma pięćset wygranych paladyn, złoty paladyn. Teraz postanowiłem, że będziemy grali łowcą. Przygotowałem sobie taki deck testowy, opiera się on na e, kreaturach, które rzeczywiście mają mało many, a jednak w połączeniu w combo potrafią naprawdę siać Mm, spustoszenie. Dodałem do tego też sekret węży, także jest co, jest, słuchajcie, co mieszać. Gram z kapłanem, także jedziemy z koksem. Łyk kawy, czy trzy łyżeczki cukru i ruszamy. To niepotrzebne, to niepotrzebne, to niepotrzebne na początek. Na początek potrzebuję stronników o niskiej zawartości many. To jest dobre na kapłana, idealna karta.
Witaj, podróżniku.
I rozpoczynamy, słuchajcie, pierwsza tura. Nic, w drugiej turze zagramy e, krokoliszka rzecznego. To jest dobry stronnik za dwa many z trzema e, punktami życia. Bardzo dobra karta do rozwinięcia e, w kolejnych turach. Ma przewagę właśnie nad stronnikami, które, ma, które, które mają e, dwa jeden, tak? E, w kolejnej turze byśmy zagrali przyczajoną panterę, później możemy dać e, podkręcić któryś z tych stronników, który przeżyje dwa plus dwa. Także słuchajcie, multum kombinacji. Zobaczymy tylko, na co mi pozwoli dzisiaj e, kapłan. <clears throat> Chciałem powiedzieć czarnoksiężnik, ale to czarnoksiężnik jest tak, że już paladyn jest wbity. Jest to tyle dobrze.
Co kryje przyszłość?
Patrzcie, fura wichru. Dobre zagranie. Ale ja zrobię, wystawię misia. To będzie moja odpowiedź na, e, na jego furię wichru. Mam tutaj panterę, mam mm, stronników przyszykowanych. Miś powinien przeżyć, chyba że zaużyję kartę dzień stronnika z atakiem trzy lub mniejszym. Albo i w ten sposób. Też dobre zagranie. Hmm. Można i tak. No ciekawe, ciekawe, ciekawe zagranie. Yy, dobra, przyczajoną. Jeżeli damy mu, to będzie miał ile? cztery na pięć.
To ja spuściłem.
O, czemu nie? Okej, dwie czwórki w polu, nie może zniszczyć stronników. I w tym momencie nasz przyjaciel ma problem. Dokładnie. Teraz z pełną parą prosto w niego. Yy, powiedzielibyście zapewne, żeby podkręcać se, bo masz dwójkę, dawaj, a wtedy on będzie mógł mieć kartę, która rzeczywiście yy, pozwoli mu na zniszczenie stronnika.
A to jest najlepsza sytuacja, bo dwa na pięć, wiecie co, to jest dobra jeszcze karta. I ją można użyć. Bo może mi wyskoczy coś ciekawego w końturze. I ta karta mi się przyda, ta karta będzie mi potrzebna, bo jeżeli teraz nic, to pełną parą w niego wjadę. E, mam tutaj w ukryciu przygotowanego stronnika. Pewnie w pierwszej kolejności powinien poświęcić tą kartę, powinien ją zniszczyć, e, tego nosorożca. Ja bynajmniej jak był kapłanem, to bym dożył do zniszczenia, e, tego nosorożca, bo nosorożec, jeżeli jest w polu, to jest, jest problem. Słuchajcie, jest problem, naprawdę. Patrzcie na to, jak ładnie podkręcił. Mm. Yy, Król Mukla w szarży. cztery, osiem. Możemy naprawdę zrobić hardkorowe, słuchajcie, zagranie. Możemy takie kombo wytrzaskać. Weźmy na przykład w tutaj dajmy, prawda? Ok. I dajmy pięć, trzy. Ok. A tutaj dajmy Mukla. Pięknie. Ok, rodzina bestyjek <laughs> jest na stole. <laughs> Powiedzmy szczerze, dobre zagranie, ładnie to nam się ułożyło, tak jak właśnie chciałem, tak jak tworzyłem talię. Tutaj mogą być problemy. dwa, osiem, tak? Nie, siedem. Raz, tak mówiłem wam na początku, że warto tą kartę wystawić, bo później mogą wyjść potężne karty i miałem rację. Dajmy sobie, mamy siedem punktów, dwa, trzy to jest siedem, ona podkręci, to będzie dziewięć. O, w ten sposób na przykład. Ok. To był taki krótki filmik z Hearthstone'a. Mam nadzieję, że wam mm, się ten materiał podobał. Ja idę dalej gonić tę rangę dziesiątą, dziewiątą, którą straciłem. Także zwycięstw cztery będę gonił. Jak pozwoli czas, to dla was jeszcze z chęcią coś nagram, może tym razem z F P S-ów, a jak nie, to kolejny filmik z karcianki, bo coraz więcej osób gra w karcianki. Przynajmniej tak ja słyszałem. Także to trzymajcie się gorąco. Był kolejny filmik z Hearthstone'a. Do kolejnego e, filmiku. Jest czas, to się nagrywa. E, tysiąc czterysta czterdzieści dwa zwycięstwa. Mag czterdziesty dziewiąty, paladyn zrobiony. Już dawno, dawno tylko wbijałem pięćset. Teraz kolej na mm, łowcę, trzydziesty drugi level. Trzeba gonić. Także do kolejnego filmiku.
Jutro czy na pewno coś się pojawi. Pamiętajcie o łapkach, nowych zapraszam do subskrypcji. Na razie trzymajcie się gorąco. Grał i dla was Sebo w karciankę. Cześć. A, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie na Facebooka. Często postuję, dawajcie też jakieś posty. Ja idę sobie robić kawę, bo mi się właśnie skończyło. Hej!